Czy Polska stanie się Palestyną Europy? O tym w najnowszej książce Krzysztofa Balińskiego. Książka dostępna na capitalbook kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Media informują dzisiaj, że urzędy skarbowe w całej Polsce zaczynają wysyłać do podatników w całej Polsce tak zwane listy behawioralne. Z tych listów behawioralnych wynika, że urząd skarbowy ma wiedzę o jakichś, e, prawda, machlojkach, czyli o ukrywaniu dochodów i wzywa podatnika, żeby się rozliczył. Taki list kończy się wezwaniem do zareagowania na niego i kończy się też informacją, że brak reakcji spowoduje działania Urzędu Skarbowego. No i oczywiście zaraz świat prawników ruszył do akcji, żeby komentować tą sprawę. Jedni mówią, że to behawioralne listy, to, są, to jest behawioryzm, to jest, prawda, wychowanie, czy tresowanie, czyli się ludzi traktuje jak psów i tak dalej. A Państwo piszecie do nas z pytaniem, co w takiej sytuacji robić. Otóż, co ja o tym myślę, to powiem za chwilę, ale najpierw powiem Państwu, co robić. Otóż moim zdaniem najprościej na takie durne, chamskie, wredne pismo odpowiedzieć zawiadomieniem do prokuratora. Zawiadomieniem do prokuratora o podejrzeniu popełnieniu jednego z dwóch przestępstw. Pierwszym to, to przekroczenie uprawnień przez Urząd Skarbowy, bo Urząd Skarbowy nie ma prawa się domyślać, prawda? Jest artykuł w Konstytucji, który mówi o tym, że urzędy Praw, że urzędy czy administracja państwowa działa w granicach prawa, a Urząd Skarbowy w tej sytuacji nie działa w granicach prawa, bo jeżeli Urząd Skarbowy działałby w granicach prawa, to robiłby to, co mu każe ustawa, a ustawa urzędowi skarbowemu każe wiedzieć, a nie się domyślać, prawda, ani, ani podejrzewać. No nie ma, nie ma co podejrzewać, to są fakty, albo ktoś, albo ktoś popełnia przestępstwo, albo nie. W związku z czym to jest pierwszy powód, pierwszy artykuł, z którego należy zawiadomić prokuratora. Drugi artykuł, ja zresztą, proszę Państwa, napisałem takie robocze zawiadomienie wspólnie z jednym prawnikiem, jest na moim Facebooku do pobrania za darmo. Jest tylko prośba, żeby, żebyście Państwo kliknęli obserwowanie tego profilu, bo jak Państwo wiecie, straciłem poprzedni swój profil na Facebooku wskutek jakiejś dziwnej, podejrzanej interwencji policyjnej. No ja to zostawmy na boku. Drugi paragraf, z którego trzeba zawiadomić prokuraturę, to jest funkcjonowanie jakiejś grupy przestępczej zajmującej się wprowadzaniem w błąd urzędników państwowych w celu działania na szkodę interesu prywatnego. To jest taki tam paragraf, ciąg paragrafów wynikających z kodeksu, to wszystko Państwo w zawiadomieniu znajdziecie. Ale dlaczego trzeba o tym zawiadamiać? No bo jeżeli w całej, w całej Polsce do podatników urzędy skarbowe wysyłają pisma, w którym piszą, że mają wiedzę o tym, że prawda, pan czy pani ukrywa dochody, no to znaczy, że ktoś ten urząd poinformował. Jeżeli Państwo nie macie lewych dochodów, to znaczy, że ktoś taki urząd poinformował źle, czyli wprowadził urząd w błąd. A jeżeli takich pism w całej Polsce, jak pisze Wirtualna Polska, są miliony, to znaczy, że mamy tutaj do czynienia z pewnym procederem przestępczym, a więc działa zorganizowana grupa przestępcza, która zajmuje się tym, że wprowadza w błąd urzędników skarbowych co do dochodów. Po co to robi? No, może po to, żeby działać na szkodę interesu prywatnego, czyli naszego, czyli żeby urzędy skarbowe nam zabierały pieniądze, bądź też, żeby urzędy skarbowe nie zajmowały się tym, czym się powinny zajmować, czyli zabieraniem pieniędzy prawdziwym aferzystom. No, na przykład pana Morawieckiego warto byłoby rozliczyć z, <clears throat> ze sprzedaży działek, bo nie wiadomo, czy zapłacił podatek od czynności cywilnoprawnych, prawda? Taki, takimi rzeczami się powinny zajmować urzędy skarbowe według ustawy. No i teraz w piśmie do prokuratora, tutaj to pismo, które ja Państwu na Facebooku zostawiam, ono jest celowo adresowane do prokuratora krajowego. <laughs> Jeszcze nie do końca wiadomo, czy ten prokurator krajowy obecny jest legalny, czy nielegalny, no ale załóżmy, że jest legalny. I niech prokurator krajowy zdecyduje, co z tym robić, do którego to prokuratora wysłać. Ale trzeba też tam napisać w takim wniosku, że Państwo się domagacie, żeby na czas prowadzonego śledztwa Urząd Skarbowy nie mógł przeciwko Wam prowadzić żadnych czynności. Dlaczego? Bo to jest sprzeczne z zasadą obiektywizmu urzędniczego. Urzędnik państwowy nie może prowadzić czynności w stosunku do podmiotu, z którym pozostaje w konflikcie prawnym. A jeżeli Państwo skarżycie się na, do prokuratora na urząd skarbowy, prokurator w wyniku waszego zawiadomienia wszczyna śledztwo i sprawdza takiego, takiego naczelnika urzędu skarbowego, no to siłą rzeczy on traci taki obiektywizm, no bo kontrolując was, kontroluje kogoś, kto powiadomił o jego nadużyciach i w związku z tym ma osobisty interes w tym, żeby takiemu człowiekowi dokopać. No to można podciągać pod matactwo, pod jakieś tam wywieranie wpływu na świadka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast podstawa prawna do wyłączenia urzędu skarbowego jest. A gdyby na przykład trafił się jakiś chorobliwy psychopata w takim urzędzie skarbowym właściwym dla waszego miejsca zamieszkania i skierował do innego urzędu skarbowego, trzeba wtedy podnosić brak właściwości terytorialnej. Tak to trzeba robić. Także proszę Państwa, znajdziecie Państwo na moim Facebooku pismo. Ja je przygotowałem wspólnie z jednym z moich prawników z mojej grupy specjalnej pomagającej Państwu rozwiązywać różne problemy, jakie niesie głupota naszego ustroju. I to pismo możecie sobie Państwo pobierać i wysyłać. Tam trzeba tylko w tym piśmie uzupełnić swój adres i napisać, o który urząd skarbowy chodzi, jeżeli Państwo mieliście nieszczęście takie pismo dostać. I to jest aspekt prawny całej sprawy. Także popierajcie Państwo, pobierajcie Państwo te pisma, wysyłajcie swoim znajomym. Niech każdy, kto takie durne pismo z Urzędu Skarbowego dostał, wysyła takie zawiadomienie, to wtedy Będzie pewien chichot historii, bo urzędnicy skarbowi, w wyniku których my często biegamy gdzieś tam się tłumaczyć i czas tracimy na głupoty, teraz sami będą, prawda, się tłumaczyć na głupoty. Niech idiota będący szefem takiego urzędu skarbowego, którego urząd wysyła tysiąc pism, prawda, takich insynuacyjnych, a my wiemy, że pan coś robi złego, a niech pan napowie, co pan robi złego i tak dalej. Niech taki bałwan pójdzie teraz do prokuratora i w tysiącu śledztw niech się tłumaczy. Niech ma tysiąc wezwań, prawda, czy pięć tysięcy wezwań do prokuratury i niech jego kalendarz na najbliższe miesiące wypełniają stawiennictwa w sprawach głupich. To będzie naprawdę akt dziejowej sprawiedliwości, że w końcu będzie tam przestrzegane jakieś prawo w tych urzędach skarbowych. <clears throat> Bo przecież prawo ich obowiązuje tak samo jak nas. Nie ma żadnego powodu, żeby urzędnik skarbowy, naczelnik urzędu skarbowego nie, nie przestrzegał prawa i stał ponad prawem i ponad konstytucją. Dość tego. I to jest aspekt prawny całej tej sytuacji. To jest, Państwo możecie to ściągać bezpłatnie, możecie rozsyłać, zamieszczać w internecie gdzie chcecie. Prośba ewentualnie, jak ktoś chciałby mnie wynagrodzić za moją pracę wspólnie z prawnikami, to żeby jakiś dobrowolny datek wysłał na moje konto, którego numer jest podany. I to jest aspekt prawny. Natomiast, proszę Państwa, spróbujmy na to spojrzeć tak całościowo, bez emocji. Przecież to pokazuje, że, że aparat skarbowy szuka już pieniędzy tam, gdzie <laughs> nawet nie ma przekonania, że są. Prawda? Że aparat państwowy się zachowuje, nawet, nawet trudno powiedzieć jak, prawda? No, no, że już, że już nie ma tych pieniędzy w państwie, już nie wiadomo na czym nas okradać, podnoszą rachunki za prąd, podnoszą ceny paliw, podnoszą podatki, daniny, jakieś ubezpieczenia, ukryte opłaty, ciągle im brakuje, bo socjalizm to jest ustrój, który jest w stanie zmarnować absolutnie każdą ilość pieniędzy. I tutaj też, co można było to zmarnować, to zmarnował, więc sięga dalej do naszych kieszeni. I patrzcie Państwo, co z tego wynika. Z tego wynika, jak, w jakim opłakanym stanie jest nasze państwo. Że armia urzędników państwowych, urzędników skarbowych, zatrudniona nie wiadomo po co, wysyła do nas pisma, w którym nam pisze, no to przyznaj się do czegoś, bo my wiemy, że nabroiłeś, a jak się nie przyznasz, to cię dojedziemy i reaguj na nasze pisma, prawda? Przecież to jest takie myślenie stalinowskie zupełnie. Ja już pomijam tu kwestię moralną, jak jest traktowany obywatel, ale to jest kolejny fakt, kolejne wydarzenie pokazujące dramatyczną kondycję naszego państwa. Przecież coś takiego może się zdarzyć tylko w państwie, które jest o pół kroku od upadku. Ale nasz interes polega na tym, żeby się temu nie dać, żeby z tego wyjść obronną ręką. Dlatego jak dostajecie Państwo takie pisma, w których urzędnicy wzywają Was do reakcji, to reagujcie zawiadomieniem do prokuratury. Ja akurat mam awersję do biurokracji i życzę wszystkim zawsze, żeby w nowym roku, prawda, nie mieć kontaktu z żadnym organem administracji państwowej. Urzędników, którzy mi włażą w życie i chcą zaglądać do łóżka, to bym kopniakiem wyrzucił poza parkan swojego domu. I tu właśnie jest taka sama forma pozbycia się tej natarczywości, tej uciążliwości, tego dziadostwa postkomunistycznego. Zamiast się tłumaczyć, zawiadamiajcie Państwo prokuraturę. I jeżeli takich zawiadomień będzie setki tysięcy, no nawiasem mówiąc oczywiście poprawi to kondycję Poczty Polskiej, która przecież za sto tysięcy naszych zawiadomień to skasuje za sto tysięcy listów poleconych, które, które będzie musiała wysłać. No ale jeżeli sto tysięcy nas, Polaków, niewinnie podejrzewanych o przestępstwa niepopełnione przez urzędy skarbowe, powysyła takie listy, to być może urzędnicy niekompetentni, głupi naczelnicy urzędów skarbowych zrozumieją, że tak lekko z Polakami nie ma. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Skoro mówiliśmy o pieniądzach, no to moja książka Imperium Marnotrawstwa, gdzie znikają nasze pieniądze. Książka dla ludzi o mocnych nerwach, książka, która się świetnie sprzedaje. Polecam przy tej okazji gorąco. Nie zapominajcie Państwo o subskrypcji mojego kanału. Zbliżam się powoli do sześćdziesięciu tysięcy subskrybentów i bardzo chciałbym przekroczyć tą ilość. Bardzo Państwa proszę o lajkowanie, komentowanie, udostępnianie moich podcastów wszędzie tam, gdzie uznajecie to Państwo za stosowne. Tym z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to, jak patrzę władzy na ręce i to, co ujawniam i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, to znajdziecie Państwo w opisie filmu numer mojego rachunku bankowego oraz linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a. Będę serdecznie i gorąco wdzięczny za każdą formę wsparcia i pomocy. Przypominam też Państwu, że istnieje moja specjalna grupa byłych policjantów, detektywów, prawników, analityków, która pomaga Państwu rozwiązywać różne problemy, jakie stwarza Wam polska rzeczywistość. Przypominam też Państwu, że szesnastego marca widzimy się w Trójmieście na targach książki patriotycznej. Dziesiąt, ulica dziesiątego lutego trzydzieści trzy, szesnastego marca w sobotę o godzinie, od godziny dziesiątej do dwudziestej będzie cała plejada znamienitych autorów, którzy będą do Państwa do dyspozycji. Do zobaczenia.